No to tak składa się właśnie piasta z systemem hamulcowym. No tutaj mamy, tutaj mamy sporo wianków, sporo łożysk wiankowych. Tutaj jest cały ten system hamulcowy, tak nakręcony. Tu następny wianek. Tu cały tryb. Tutaj sprężyna w środku jest, to też można wyjąć. Jedną ręką ciężko trochę. Tutaj mamy główną ośkę. Tutaj jeszcze jakaś podkładka, nie pamiętam do czego konkretnie, ale zaraz, zaraz zobaczymy. No i pierwszy raz coś takiego widzę, ale budowa jest w miarę prosta i logiczna. No i co tu do wymiany? Smar był taki, że ta szmata wygląda teraz tak. Było nawalone gęsto smaru, jednak już się go pozbyliśmy. Tu jest kulka, która, jak zapewne widać, jest przepołowiona i nie nadaje się już tutaj do tego wianku, do tego łożyska. No i to będziemy składać, tylko najpierw trzeba kupić albo nową kulkę, ten zestaw kulek, pojedynczo pewnie nie wolno kupować, albo cały wianek. No i tutaj mamy całą piastę też wyczyszczoną. Środek piasty znaczy. No. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jako smaru użyjemy specjalnego specyfiku Shimano. Dość drogie dzieło. Jest to smar, smar łożyskowy firmy Shimano, czyli firmy napędów rowerowych, a nawet i tego napędu Shimano. Dobra. Jeszcze sprawdzimy dętki teraz.